O.
Taki ładny, ale lobaczywy.
Pokaż, gdzie robaczywy mocno?
Podam.
Nie, delikatnie. Ładny, no. Witamy Was serdecznie. Ciężko było wstać, ale wstaliśmy, przyjechaliśmy szerszeniem. Gdzie jest mała mi? Tam gdzieś. Nawaliła. Już tylko nawet nie zdążyłem wstępu nagrać. Już strzeliła grzyba pierwszego. Co to prawdziwe czy podgrzybek? Podgrzybek. No, to już grzyba ma. Także idziemy szukać grzybów, co znajdziemy, to wam nagram. Będzie fajnie, taki spacer na świeżym powietrzu od rana w pięknym lesie. Eee, ja nie jadam grzybów, więc te grzyby i tak nie trafiają do domu, bo jak Dominika nawet je nazbiera, to i tak nikt ich nie zje.
Ja jadam.
No a Dominika jada, ale nie, nie zje, bo nie będzie sama dla siebie robić, więc grzyby przekazujemy komuś, oddajemy ludziom, jak co roku. A co się znajdzie, to zobaczycie sami, bo jestem też ciekawy, co, czy ja coś znajdę. Oczy mi się lepią, bo późno poszedłem spać.
Ja zbieram na zupkę grzybową.
Dominika zbiera na zupkę grzybową.
Był, ale ktoś już coś go zjadło.
Coś go zjadło?
Porządek został.
No widzisz, zwierzęta też lubią grzyby, no nie tylko ty. No dobra, idziemy szukać. Co znajdziemy, to zobaczycie. Może faktycznie się nazbiera tych grzybów. Oczywiście miałem inny plan, bo moim planem było tu przyjechać z wykrywaczem. Dominika by szukała grzybów, a ja bym z wykrywaczem chodził po tym lesie, bo ten las ma ciekawą historię i tutaj się działo. Akurat w tym miejscu, gdzie jestem, fajne rzeczy. Ale mówię, dobra, dzisiaj grzyby, wykrywacz kiedy indziej. No i jagód to trochę jest. A wśród nich grzyb, ale ten jakiś, ten jakiś zgnity. O, strasznie. No, chyba go nie biorę. Piałem się mierzę, grzybów nie umiem znaleźć, znaleźć. Ło, taki grzyb jeden, a tam już widzę drugiego. I już się bierzemy. No i to jest grzyb. Piękny. Piękny. Wycieczki grzybiarzy. No, chodzą z koszykami. Oddaj grzyby. A tymczasem ja takiego maluszka ładnego znalazłem. Śliczny.
Dzień dobry, panie grzybie. Ja nie wiem, kto dał im takie zezwolenie po moim lesie chodzić, moje grzyby wycinać. Żeby was pieruny jaśniste, gromniste. Oczywiście pytanie zagadka, czyli suchar dnia. Co to jest? Stoi przy drodze na jednej nodze. Prostytutka z ortezą. Taki wielki kapelusz. No i już bym się nabrał. Mówię, ładny grzybek, prawdziweczek, podgrzybeczek, cholera wie co to. Mówię, ale taki coś za jasny. Lizłem go od spodu. Jak zaczął piec w język, no to pan szatan, panie szatan, idź pan w cholerę. Spójrzcie na jagody, dosyć duże. Niestety i naprawdę jest ich tutaj multum. E, aż szkoda, że nikt ich nie zbiera. Jednak są, chyba za dużo tych opadów deszczów jednak było. <clears throat> Są bardzo wodniste. Nie mają smaku jagód, tylko bardziej taki smak wody. Ale dobre. No, można się chyba, myślę, że jeszcze wybrać na jagody pewnego razu, zanim wyjadę. Jest ich naprawdę dużo. Jagód to jest, a jest. No, <clears throat> Dominika, jak to mówi Mustafa, wygrała konkurs na pierwszego grzyba. Ogólnie wygrała wszystkie konkursy. Ale, bo nazbierała tych grzybów dziesięć razy więcej niż ja. No, troszkę mam, ale niedużo. W reklamówce, bo wiaderka na szerszenia nie wchodzą. Ja postanowiłem jednak zrobić coś pożytecznego i robię kawusie. Robię kawusie, napijemy się kawusi i jeszcze pochodzimy dalej, to nie koniec. Może jeszcze spróbuję ją doścignąć w tym grzybobraniu. No my już po grzybobraniu, dwie godziny takiego chodzenia. Tutaj urobek Dominiki. No tak pół torby. A tu mój urobek też z pół mniejszej torby. I łoto moje znaleziska. Same pod, podgrzybki. A tu jeden prawdziwek się trafił. A Dominika jeszcze kurki ma. No ale same podgrzybeczki, niektóre takie do oczyszczenia, ale to już sobie poradzą. No jest, troszkę tych grzybów jest. Jeszcze się wybierzemy na pewno w tym tygodniu jeszcze, jak nie w tym, to następnym, na jakieś grzybki pochodzimy, poszukamy. A więc to wszystko na dzisiaj. I koniec lasu i leśnych grzybobraniów. <laughs> Jedziemy do domu.